Na program zaprasza Metalplast Gorzów, producent akcesoriów budowlanych i meblowych. trzydzieści pięć tysięcy produktów w konkurencyjnych cenach. Zielarnia Ojca Klimuszki, wytwórca nowej generacji preparatów ziołowych z C B D micelarnym.
Dzisiaj przyjechałem tutaj na to spotkanie z redaktorem Górnym właściwie w jednym celu, żeby utwierdzić swój sposób myślenia, że on jest prawidłowy, że ktoś inny jeszcze myśli podobnie albo może i tak samo, żeby czasem człowiek nie zszedł na, na jakąś fałszywą drogę w rozumieniu tego wszystkiego, co nas otacza. I myślę, że to dzisiaj tutaj na tym spotkaniu z redaktorem Górnym osiągnąłem. I trudno jest cokolwiek dopowiedzieć do tego, co powiedział redaktor Górny. Ja natomiast chciałbym jeszcze tylko zwrócić uwagę na takie y, sprawy z naszego życia, ale także z historii naszej chociażby, które zadecydowały o losach naszej chrześcijańskiej, czy decydują o losach naszej chrześcijańskiej cywilizacji w Europie, ale także i na świecie. Wiele się wydarzyło w ostatnich stu czy nawet dwustu latach, a szczególnie od czasów rewolucji francuskiej. Często nad tym się nie zatrzymujemy, nie myślimy, nie wracamy do tego, a może nawet i wielu rzeczy nie wiemy. No bo na przykład myślę, że nie wiemy o tym, że wszystkie socjalizmy i komunizmy, jakie powstały w czasach swojego ideologicznego bytu, zniszczyły sto dziewięćdziesiąt milionów chrześcijan. Czy ktoś nad tym się zastanawia? Od czasów rewolucji francuskiej, a potem rewolucja chociażby chińska, a te wszystkie rewolucje hiszpańska, portugalska, meksykańska, później no oczywiście bolszewicka, ale też przecież faszyzm czy nazizm to nie tylko wojna, to także i rewolucja. Rewolucja przeciwko chrześcijanom, rewolucja przeciwko Żydom, rewolucja przeciwko Polakom. To jest rewolucja wyniszczająca poprzez wojnę, poprzez mordowanie, wyniszczająca całe narody. Nieraz nad tym się nie zastanawiamy. Ja tu dzisiaj jedną rzecz, no myślę, że może nie do końca wyjaśniłem. Nieraz mówi się, że skrajna prawica. Nie, to wszystko dokonała skrajna lewica, czy nazistowska lewica, czy bolszewicka lewica, czy jakakolwiek inna rewolucyjna lewica.
Jak dzisiaj jest? Dzisiejszy świat, a szczególnie Polska, żyje pod pewnym pręgierzem pewnych myśli czy myślicieli. Tymi myślicielami to są przede wszystkim tacy ludzie, którzy gdzieś zgrupowali się we współpracy w tak zwanej, w tak zwanej szkole frankfurckiej, która powstała w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku. Marksizm to była ideologia wojny, ideologia walki klas, ideologia walki nadbudowy z bazą, tak to się dawniej w filozofii marksistowskiej mówiło. Oni, ci Frankfurczycy, wymyślili coś innego. Powiedzieli, że ta wojna już nie zda egzaminu, trzeba prowadzić wojnę intelektualną, wojnę cywilizacyjną. I to, co dzisiaj się dzieje, to jest właśnie pokłosie tejże wojny, ideologicznej wojny, którą rozpoczęli tak zwani Frankfurczycy. To, to był Horkheimer, to był Lukács, to był Adorno, to był słynny twórca tej piramidy potrzeb, piramida, uciekło mi z głowy, Wy, wycięcie,
To się wyrwie. Od pewnego zdania. Jak sobie przypomnę.
od nowego zdania.
Proszę.
To było wielu tych myślicieli, którzy utworzyli nowe podejście do rewolucji. Oni uważali, że człowieka można zmienić inaczej, nadając mu nowy sposób myślenia. Jednym z nich właśnie to był Lukács czy Adorno. Oni opracowali taką, taką koncepcję, że człowieka można nauczyć nawet mówienia, że białe jest czarne. Pamiętam, byłem studentem w latach sześćdziesiątych, nie, nie rozumiałem tego, no bo jak można mówić, że białe jest czarne? I aż mi wstyd powiedzieć, niedawno to zrozumiałem, kiedy społeczeństwo zaczęto uczyć, że kobieta to jest mężczyzna, że córka, siostra może być jutro chłopcem, że prawda może być kłamstwem, że kłamstwo może być prawdą, że prawdy nie ma, że prawda jest taką, jaką sobie ustalimy. No to właśnie to jest ta filozofia, że białe jest czarne albo czarne jest białe bez względu jakie jest.
I co więcej, my nawet to często y, przyjmujemy. Nawet boimy się powiedzieć, że coś jest białe, białe, skoro wszyscy mówią, że ono jest czarne. No i tak się dzisiaj dzieje. Rzeczywiście ta filozofia zdaje egzamin, ale ona wprowadziła coś jeszcze bardzo złego do naszego życia. Poprzez oczywiście uniwersytety, poprzez tak zwane wydziały społeczne, socjologia, psychologia, a także prawo. Wprowadziła konflikt pokoleń. Proszę zauważyć, często nie potrafimy się dogadać ze swoimi dziećmi, wnukami. One mówią: babcia, tata, co ty wiesz? No przecież ja jestem na uniwersytecie. A więc wprowadzono taką walkę, wojnę pokoleń, że to nowe pokolenie niby wie więcej niż to starsze. Wcale nieprawda, absolutnie. A coś takiego zaistniało. Ale też wprowadzono wojnę płci, prawda? Dzisiaj wprowadzono wojnę między kobietą a mężczyzną. Więcej, to białe i czarne. Nam wpompowano, że kobieta to jest to samo, co mężczyzna. No przecież wiemy, że jest inaczej. No ja patrzę na swoją żonę i wcale nie widzę, że ona jest taka sama jak ja. Różnimy się bardzo. I właśnie piękne jest właśnie w tym, że się różnimy. Jest to sprawa uzupełniania się różnych charakterów, różnych osób płci. A tu nam mówią, że wszyscy są jednakowi. No nie są jednakowi. A więc również prowadzono tą wojnę do naszych domów, nawet do naszych małżeństw. To jest właśnie pokłosie tej filozofii, tej właściwie ideologii szkoły frankfurckiej. Oni nawet powiedzieli w ten sposób: stworzymy taką ideologię i ją wpompujemy w wasze rodziny. Przepraszam, że takie słowo użyję, ale oni takie słowo użyli, że, że wy się własnym smrodem po prostu zadusicie. Czyli wprowadzimy wam smród do waszych rodzin, do waszych domów. I rzeczywiście, proszę zobaczyć, ile złego wprowadzają nam w postaci nowych, nowych ideologii, nowych pojęć do naszych domów. Do tego stopnia, że, że już przestajemy rozumieć, co to jest małżeństwo, co jest, to jest rodzina, co to są zasady moralne, co to są wartości moralne, które są ważne, a które są nieważne, jak wychowywać nasze dzieci. Prawda? W ogóle, jeżeli chodzi o wychowanie, to oni wprowadzili kompletnie rewolucję. Dziecko ma się samo wychowywać. No, poziom głupoty wielki, a w dodatku jeszcze wielu, wielu y, myślicieli, a nawet naukowców zaczęło to kontynuować i nie wiem, czy oni w to wierzą, ale przynajmniej to wykładają. Także to jest w zasadzie to, co powinniśmy dzisiaj wiedzieć, bo właściwie co dzisiaj jest najważniejsze, żeby się nie poddać głupocie, żeby się nie poddać tym wszystkim nowinkom, tym wszystkim bym powiedział nawet szatańskim pomysłom. Trzeba sięgać po wiedzę. To czego się boją, czego się boi ta nowa fala tych postmarksistów? Oni się boją jednego. Boją się tego, że my to zaczniemy wszystko rozumieć. I liczą na to, że my tego nie pojmiemy. Ale trzeba im powiedzieć wyraźnie, my, społeczeństwo, już to zaczynamy rozumieć. I niestety, ale tym wszystkim nowinkom nie poddamy się, nie poddamy się nowemu postmarksizmowi.
Matka Boża widzi. Powstańmy teraz i łączymy się z Jasną Górą, z Polakami na całym świecie, do Matki Bożej, żeby Polskę miała w opiece. Polska jest oddana. Tu wielkie rzeczy jeszcze przed Polakami. Maryjo Królowo Polski, Maryjo Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam.
Zielarnia Ojca Klimuszki, wytwórca nowej generacji preparatów ziołowych z C B D micelarnym. Na program zaprasza Metalplast Gorzów, producent akcesoriów budowlanych i meblowych. trzydzieści pięć tysięcy produktów w konkurencyjnych cenach.